trzydziestego września podczas spotkania przedstawicieli policji i władz miejskich odbyło się przekazanie policjantom mundurów patrolowych. Karliński magistrat w ten sposób chce wspomóc walkę z kłusownikami. Stroje mają usprawnić pracę w warunkach leśnych i rzecznych.
W dniu dzisiejszym funkcjonariusze karlińscy wzbogacili się o cztery stroje lateksowe. Są to specjalne stroje, które będą wykorzystywane przez nich w czasie pełnionej służby na terenie powiatu białogardzkiego, czyli można powiedzieć tutaj w gminie Karlino, do walki z kłusownikami. Wiadomo, że od pierwszego października zaczyna się okres ochronny.
W budżecie gminy Karlino zostały zabezpieczone środki finansowe na paliwo i dodatkowe dyżury patroli w okresie jesiennym. Wartość tej dotacji to trzynaście tysięcy złotych.
To, co robi właśnie policja, służby mundurowe, Straż Graniczna przy wsparciu samorządów w ostatnich latach, a mam na myśli to, co się dzieje przede wszystkim ostatnio, czyli dodatkowe służby, za które samorząd płaci, zakup tego wyposażenia, które dzisiaj mieliśmy okazję przekazywać, paliwo i inne środki techniczne, które my jako samorząd finansujemy, powodują, że no, osiągamy też, czy policja osiąga sukcesy w walce z kłusownictwem. Wystarczy powiedzieć, że w ostatnim tym okresie ochronnym, czyli rok temu, złapano na gorącym uczynku dwudziestu kilku kłusowników. Myślę, że teraz, a tak naprawdę pojutrze zaczyna się już sezon ochronny, będą podobne sukcesy, a może i nie, bo czym mniej złapanych, to tak naprawdę będzie świadczyło o tym, że ten proceder trochę się zmniejszy. Ważny element, który w ostatnich latach jest bardziej widoczny, ma na myśli wsparcie społeczne. No, mamy Towarzystwo Miłośników Parsęty w Białogardzie, ale bardzo cenna inicjatywa, która zrodziła się tak naprawdę w tym roku i powstanie tak zwanej OSY, czyli odmłodzonej sekcji antykłusowniczej, gdzie właśnie młodzi ludzie, kilkunastoletni, dwudziestoparoletni, ale już pełnoletni, angażują się, współpracują ściśle ze służbami mundurowymi, bo na tym to właśnie polega i bardzo mocno się właśnie młodzi ludzie angażują w walkę z kłusownictwem.
Kłusownictwo nasila się w okresie jesiennym, kiedy to rozpoczyna się sezon ochrony troci i łososia związany z ich tarłem. W tym czasie policja i miłośnicy przyrody mobilizują siły do walki z nielegalnymi połowami.